Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj wcielam się w rolę milicjanta, czyli takiego policjanta z PRL-u, bo ta kiedyś, jak wiemy, była milicja, a nie policja. I dzisiaj będziemy robić sobie taki patrol. Ja tu jestem, tu jest moje auto właśnie. Duży Fiat FSO, fabryka samochodów osobowych, jakby ktoś nie wiedział z młodszych widzów. Była taka fabryka w Polsce. I tu po osiedlu sobie będziemy jeździć i taki patrol sobie robić. Także wsiadam do auta, zapalam silnik, jest elegancko i wrzucam jedyneczkę. Oczywiście jadę dzisiaj sobie na skrzyni manualnej, czyli nie żadne automaty, chociaż może później pojedziemy też automatem, ale na razie jedziemy sobie na manualnej skrzyni biegów. Na razie może zmienimy sobie na kamerę na zewnętrzną. Dwójeczka, cyk, tu wszystko. Będziemy patrzeć, czy wszystko jest pod kontrolą. Dobra, tam jedzie tam. Dobra, wszystko ok, na razie. O Jezu, ja na razie jadę. Po krawężnikach jeżdżę. Będziemy sobie krążyć wokół tego. Czwóreczka, cyk. Będziemy sobie krążyć tutaj po okolicach. Jest zielone, można jechać. Tak, tu się bardzo przyjemnie się jeździ w sumie. Jest czerwone. Trzeba się oczywiście na czerwonym zatrzymać. Musimy przestrzegać przepisów ruchu drogowego, bo jesteśmy milicją, więc musimy świecić dobrym przykładem, słuchajcie. Ja sobie tu może w lewo skręcę znowu w osiedle. Oczywiście mam sprzęgło, jak nie wcisnę sprzęgła, to mi auto zgaśnie. Dobra, tutaj widzieliście, tam były zaparkowane samochody, więc za chwilę sobie sprawdzimy, czy one dobrze są zaparkowane. Jak nie, to będziemy tutaj mandaty sypać. Czekajcie, bo ja zwracam uwagę na inne rzeczy i jeżdżę jak pijany. Dobra. Maluch sobie pojechał. Ej, tu jest zakaz, tu jest zakaz. A tu też jest zakaz. Boże, tu są wyjazdy. Jak ja mam tu wjechać? Tu wszędzie zakazy, musimy od drugiej strony wjechać. Jednak musimy od drugiej strony wjechać. Migacz oczywiście, tu maluch stoi. Ej, halo! Widzieliście? Stłuczka była. Jedziemy szybko, jedziemy szybko i interweniujemy. Jedyneczka i lecimy. Gdzie oni pojechali? Jest ten maluch, jest. Halo, ręczny. Ja tu wysiadam oczywiście z auta. Ja tu do niego idę. Halo, panie, co pan tu przed chwilą zrobił? Pan miał stłuczkę awaryjną i na boku pan stoi. Będzie mandacik 500 zł i 2 punkty karne. Tak nie wolno jeździć. Pan dmuchnie jeszcze. No, na szczęście jest pan trzeźwy, także może pan jechać dalej, ale mandacik i 2 punkty karne, czy ile ja to powiedziałem, tak? 500 zł, 2 punkty karne. I następnym razem będzie zatrzymany dowód rejestracyjny. Do widzenia.
Lecimy dalej. Już pierwsza interwencja, słuchajcie. Już pierwsza interwencja była. I przez to, kurczę, miałem jechać w lewo, a miałem jechać tam z powrotem, a jadę teraz tu, znowu się wracam. Nie szkodzi, ale widzicie, tutaj może być pełno roboty z tymi ludźmi, bo widzicie, są sztuczki. Trzeba tu będzie pilnować porządku. Dobra, damy sobie ten od środka, tutaj kamerkę. Patrzę, w tym pokrawężniku jedzie, halo, jest pan trzeźwy? Dobra, tutaj ładnie zaparkowani, wszyscy elegancko. Słuchajcie, a tu miałem patrzeć, czy to było w tym drugim? Ło, ale żem poszedł normalnie na piskach, nie? Dobra, tu patrzymy, wszystko jest w porządku. Tutaj nie ma żadnego ruchu. Ej. Dobra, jedziemy tutaj bokiem, tym tyłem. Jedziemy tu tym tyłem, zobaczymy, czy tu wszędzie wszystko jest ok. Tu wszystko chyba ok. Tu jakieś auto stoi, halo? Pan wie, że tu nie wolno parkować? Gdzie wy tutaj na poboczu? Co tu się wydarzyło? Ja to muszę sprawdzić, nie? Ja to muszę sprawdzić. To jest ten sam maluch chyba. Kurczę, ma strzaskane reflektory i migacze, nie? A ten co na boku stoi? Halo, co się stało? Po mandaciku będzie 50 i 50, taki porządkowy mandacik za to, że nie umiecie parkować. Dobra, ręcznie zbijamy i oczywiście jedziemy dalej. Czy on tu coś... A ten gdzie tu? Halo? Gdzie pan tu jeździ tak jak szalony? Gonimy go. Wi, wi. Ej, a co tu się wydarzyło? Co tu się wydarzyło? Bok na boku stoi. Ten już też tu. Same wypadki, ja nie wiem. Tu karetkę trzeba wezwać. Tu się dymi. Ręczny. Ale co? Koło urwał. On koło urwał. Ale pan musi stąd uciekać. Znowu stówa mandatu, nie ma bata, nie? Wy jeździć nie umiecie. Dobra, jedyneczka. Dwójeczka, ja jadę tu dalej. Jedziemy dalej. Pilnować porządku. Tu skręcimy sobie w prawo. I jedziemy tu dalej, dobra. Trójeczka, elegancko, tu jest ustąp pierwszeństwa, nie? Tu pojedziemy w lewo. Wszystko wolne, elegancko, to jedziemy. Ale czy tu wszyscy ładnie są zaparkowani? Tak, wszyscy ładnie zaparkowani, elegancko. Okej, można jechać dalej. Tu przystanek autobusowy oczywiście. Zobaczcie, bardzo się przyjemnie jeździ na biegach i normalnie na kierownicy właśnie ze sprzęgłem, ze wszystkim, tak jakby się normalnie jechało autem. Także to jest spoko. Sobie oczywiście hamujemy, migamy i lecimy dalej. Trójeczka, cyk. Znowu czerwone, co to same czerwone są? Dobra. Ja teraz na luzie, czekaj, puszczę. Zjedzie mi? Nie zjedzie, jest prosta droga, dobra. Patrzcie, jedynka, puszczę. Powiedz gaz, widzieliście? Puściłem tylko sprzęgło. Tak, naprawdę, nie? Bez gazu jak się da, to zrobi żabkę i tak normalnie to zgaśnie, nie? Także też tak tutaj to wszystko ładnie działa, więc spoko, to jest na plus tutaj ta gra, nie? Dobra, mamy zielony znowu. Jedziemy dalej tutaj.
Zobaczymy, co tu się jeszcze wydarzy. Na razie grzeczni są wszyscy, ale tam było, widzicie, w centrum jakby tego całego... Pojedziemy takie, obkrążymy to trochę, nie? Te całe osiedle. W centrum tego osiedla to tam się dużo działo, nie? Tu na obrzeżach jest spokojnie. Znowu auta zaparkowane. Co tam trąbicie? Dobra, ja tu skręcę w lewo. Jechać, jechać. Czyżby tu znowu był wypadek? Nie wiem, ten stoi na środku zamiast jechać. Dobra, jedziemy, może zaraz pojedzie. Dobra, tu znowu przystanek, tu jest wszędzie spokój. Ja mam pierwszeństwo, no, stój tam. Dobra, jedziemy dalej. Widzicie, tu jest spokojnie, fajnie, ale bardzo się przyjemnie jedzie. Kurczę, tu ptaszki śpiewają, nie wiem, czy wy to słyszycie też. Ale ja to słyszę, nie? Że tu ptaszki śpiewają ładnie. Ej, czy tam coś się zdarzyło? Tak by się coś strasło, nie? A... Dobra, jedziemy dalej. Taki kiosk ruchu, kurczę, jak kiedyś były. Kiedyś takie stawiali kioski. Tutaj żabka. Czwóreczka i lecimy dalej. Tu polecimy w prawo tym razem. Migamy oczywiście. Dobra, za chwilę zmienimy samochód. Pojedziemy sobie innym samochodem. Może z drugim klasykiem, maluszkiem sobie pojedziemy. Ale na razie jestem milicją. Jestem milicją, a tu prowadzę patrol. Tu się musi... Ej, coś tam się wydarzyło, czy nie? Halo, jechać tam. Macie zielone? Co tu jest? W ogóle są tu światła? Są światła. Jedź, maluch. Co? Albo tu stłuczka była. Czekajcie, ręczny. Ja idę zobaczyć, co tu się wydarzyło. Halo? Czemu pan uderzył tego pana, pan tu na światła wstał? Pan mu stukł lewy kierunkowskaz. Wszystko w porządku? Tak, wszystko w porządku, dobra. A na pana zostanie nałożony mandat w wysokości 150 zł i 3 punkty karne za nieprzestrzeganie przepisów ruchu drogowego. Dobra. Lecimy dalej. Ja muszę wsteczny, czekajcie, ręczny. Jedyneczka. Uda mi się, uda mi się. Ja jestem policja, ja mogę jechać na czerwonym, dobra. Jedziemy dalej. Wszystko elegancko. Patrzcie, to się można do 70 na godzinę rozpędzić. Ale mi pod górkę ledwo co, ja muszę na trójkę zredukować, bo on mi nie chce jechać. O i na trójce ciężko. Kurde, co to jest za silnik? Że on taki słaby jest, nie? Dwójeczka. I na rondzie prosto pojedziemy sobie. I lecimy dalej. A jaki fajny maluszek jechał. Halo! To już jest prawie, że wymuszenie, nie? Halo, ale pan... Za szybko pan jedzie, halo, to było 50 na godzinę. Ja go normalnie muszę... Ja muszę go zatrzymać i normalnie mu mandat wlepić, nie? Patrzcie, jak on... Tu jest 70, dobra. Uuu, kurde. Ja go gonię, uju, uju. Halo. Halo! Tuczka! I ucieka mi. Walnął drugiego.
Patrzcie, jak ruszyłem normalnie na piskach, nie? Patrzcie, jak on jedzie. On wali wszystkich po kolei. Halo, stój! Dobrze! Stój tu! On chce uciec. Podejrzana osoba została aresztowana. Zobaczcie w lewym górnym rogu. Ej, normalnie, patrzcie, co on robi. O Jezu, jakie tu wypadki następny. Halo, stój! Ja go gonię. Ja go gonię, ciekawe, czy go dogonię, nie? Normalnie, ale akcja, widzieliście? Patrzcie, jak ja jadę. O, miał sztuczkę. Halo. Mandaty. Halo, mandat. 1000 zł zatrzymany, dowód rejestracyjny, wszystko, proszę. Jedzie pan do więzienia. Aresztujemy pana i nie może pan dalej jechać. Patrzcie, jak ja już pokiereszowany jestem, nie? Masakra. Wsiadam z powrotem do auta. Wsiadam z powrotem. Kurczę, zgasł mi aż normalnie z tego wrażenia mi zgasł. Patrzcie, bo mi nie wchodzi, wsteczny mi nie wchodzi. Jeszcze teraz. Jedynka. To się jeszcze naprawię. Cyk. Cyk. Lecimy dalej, bo tu wypadki, patrzcie, wypadki bez końca normalnie. Same wypadki, nie? Dobra. Weźmiemy sobie drugiego klasyka, ja sobie tu zjadę na bok. Tak. Gasimy silnik oczywiście. I ja sobie wezmę maluszkiem się przejedziemy. Teraz zrobimy sobie taką wycieczkę. Po tych emocjach wszystkich, po pościgach normalnie, które miały tu miejsce. Weźmiemy sobie maluszka, elegancko jakiegoś takiego starego maluszka. Gdzieś był maluszek Toma Hanksa, takiego co wziął, Tom Hanks. Czekajcie, tan, dyskont, Magła, ale to on był gdzieś na dole, czekajcie, czekajcie. Tom Hanks, o, zobaczcie. Czyli takiego jak kupił Tom Hanks malucha, on go później oddał na jakąś tam akcję charytatywną. Zobaczcie, jak on ładnie wygląda. Zrobimy kamerę od zewnątrz. Zobaczcie, jaki ładny maluszek. Fiat 120, Fiat, polski Fiat, tak? Chyba tak by to było. SB, rejestracja, elegancko. Dobra, jedynka. Czekajcie, bo chyba ręcznego nie zrzuciłem teraz. Teraz, no. Maluch tylko 4 biegi, nie? Maluch tylko 4 biegi. Cyk, jedziemy, patrzcie, to się w ogóle rozpędzać nie chce. Ale nie szkodzi, nie? Przyjemnie się też jedzie. Maluchem pojedziemy sobie na osiedle też. Patrzcie, jak fajnie, elegancko maluszek sobie jedzie. O, zobaczcie, tu po dziurach, cyk. On znowu mi nie chce jechać, nie? Dwójka, bo on tutaj pod górę ma ciężko, nie? On ma pod górę ciężko. Dobra, i tu pojedziemy w prawo. Lecimy, a co? Boże, jakie tu dziury. Czwórka. Kurczę, no są dziury. 25 APRL, lecia. Osiedle. Znowu czerwone, znowu czerwone, ja nie wiem. Cyk.
Co ty trąbisz na mnie? Przecież czerwone jest, nie? Ja nie mogę jechać, przecież jak jest czerwone światło. No jechać, a czy jechać? Palić mi tu zielone, bo ja muszę jechać, tu tą Hengstra prowadzi normalnie. Jest zielone. Tu chyba nie idzie na piskach ruszyć. Ale tym dużym Fiatem się udało, nie? Tam nie było tak źle. To zero jadę? Jakie zero? Dobra, tu pojedziemy w lewo. O, zobaczcie, migacz miga. Jedynka znowu. Dwójka i skręcamy. Trójeczka, cyk. I czwóreczka. I lecimy sobie. Elegancko. Ja chcę tu po lewej zaparkować, tam gdzie były te inne auta, nie? Ja tam się spróbuję wkomponować gdzieś. Czekajcie, bo tu... A tu, bo tu jest ten. Tu jest sklep. O Jezu, domino. Elegancko. Czekajcie, ja zmienię kamerę, bo ja nie widzę, czy ja tu mogę. Patrzcie, jak ładnie parkuję. Cyk. Ręczny. Gasimy sobie silniczek. I tak wyglądała dzisiejsza wycieczka po BeamNG. Także mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się następnym razem. Elo!